Witam serdecznie z drugiej części Kradzież Zawodnika w europejskich pucharach. Jeżeli Arka wygra mecz, to my kradniemy zawodnika temu klubowi. Po pierwszej części nasz skład wygląda właśnie tak. Aczkolwiek dlatego, że udało nam się wygrać dla Sturmem Graz w europejskich pucharach. Udało mi się o dziwo do tego klubu wrócić po zaledwie trzech miesiącach. I takie są właśnie wyniki Arki Gdynia w tym sezonie w Lidze Konferencji. O właśnie tak. Ar Arkawcy swój mecz wygrali z Dynamem Zagrzeb, zremisowali z Ajaxem, co, co, co ciekawe, przegrali ze Sturmem Graz u siebie. Ojej. Potem wygrali ze Sturmem Graz na wyjeździe. Przegrali z Dynamem Zagrzeb, zremisowali z Ajaxem i zajęli trzecie miejsce w grupie. Zabrakło dwóch punktów do awansu. Naprawdę bardzo blisko awansu Arki Gdynia. Ostatecznie udało się wygrać dwa mecze i pozyskaliśmy zawodników z Dynama Zagrzeb i ze Sturmu Graz. Dlaczego nie ma zawodnika z Dynama Zagrzeb? O dziwo, dołączy dopiero po okienku zim zimowym. Tutaj po okienku letnim, bo sprawdziłem go dosłownie po okienku. W przyszłym sezonie ten zawodnik będzie. Zobaczymy, czy z, z Włodarczykiem, bo chciałem, sprawdziłem z, z, ze Sturmu Graz Włodarczyka ze Sturmu Graz, który no gra razem z Czubakiem w ataku. Zmieniłem także formację właśnie, żeby było dwójka ofensywnych graczy, Włodarczyk i Czubak w ataku w Arce Gdynia. Musimy tutaj pozmieniać. Esselink z, z, Esselink z Göteborgu, Włodarczyk ze Sturmu Graz i jeszcze do tego dołączy właśnie yy, Szutalo z Dynamo Zagrzeb. To są zawodnicy, którzy zostali sprowadzeni z tych trzech klubów w tym sezonie. Jesteśmy, proszę Państwa, po tym drugim sezonie, ale nie wygląda to dobrze. Mamy tutaj czerwoną linię, jeżeli chodzi o zaufanie zarządu, więc jest bardzo źle. Jesteśmy na siedemnastym miejscu. Jest źle. Zajęliśmy siedemnaste miejsce w Ekstraklasie, mimo takiego składu. To nawet nie wystarczy, żeby tutaj naprawdę znaleźć dobre miejsce w Ekstraklasie. No, nie wygląda to najlepiej.
Nawet z pucharu odpadliśmy już w meczu z Rakowem Częstochowa, który się zrewanżował nam Raków z poprzedniego sezonu, więc nie jest najlepiej. Na skład wygląda tak i prawdopodobnie pożegnamy się po tym sezonie z Arką Gdynia. I potem będziemy oczywiście chcieli wrócić ponownie do tej Arki. Widzimy się za chwilkę po sezonie numer po sezonie numer już cztery. W Mistrzostwach Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego wygrała Hiszpania z Marokiem w finale trzy do zera. Więc ciekawie. Jesteśmy już po czwartym sezonie, po sezonie dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. I co ciekawe, nie wiadomo co tutaj Arka zrobiła. Taki mamy skład dokładnie po, po tym sezonie. Mamy no prawie jednego zawodnika, który prawie sięga do osiemdziesięciu overalla, Szymon Włodarczyk, który kapitalnie się rozwinął nam, ma siedemdziesiąt dziewięć overalla. Karol Czubak cały czas siedemdziesiąt overalla i gra w tym klubie. Adrlejson siedemdziesiąt sześć overalla, Szutalo siedemdziesiąt dwa i Kowalenka jak się rozwinął, to jest zawodnik ze szkółki, ze szkół, ze szkółki juniorów aż, więc naprawdę nieźle. Więc jest szansa, że puchar jeszcze Ring się rozwinął na jeden, o jeden overall. Oczywiście to nie jest jakiś strasznie duży progres, ale jednak jest, który może dać nam, tak, mam nadzieję, że tych pucharów się zakwalifikowaliśmy. Już teraz widzę, że ten Puchar Polski jest zdobyty. Widzę, tam poszło nie najlepiej, ale też nie najgorzej po, w porównaniu do poprzedniego sezonu, gdzie zajęliśmy miejsce siedemnaste, tutaj zajęliśmy miejsce dziewiąte, więc jest duży progres. I w pucharze wygraliśmy dwa do jednego z Legią, mamy to, tak! Mamy drugi Puchar Polski już w tej grze. Drugi raz gramy w pucharach. Naszym najlepszym strzelcem został Ring, królem strzelców Winziger z Warty Poznań, a nasz to jest Ring i Włodarczyk. jedenaście bramek. Więc całkiem pokaźnie, ale jednak nie ma tutaj też y, Włodarczyka, który naprawdę rzucił, strzelił dużo goli wcale. Myślałem, że on tych goli strzeli trochę więcej. Karol Czubak siedem bramek, asyst. No ciekawie. Mistrzem Polski została Legia Warszawa. Jeżeli chodzi o nasz najlepszy polski klub w tym sezonie, to był Raków Częstochowa, który wygrał z A Z, a, przegrał w jednej szesnastej finału z A Z Alkmaar aż pięć do jednego w dwumeczu. Więc to jest duży, wysoki poziom już. O, finał Barca Juventus. Flashbacki z piętnastego roku.
I ten finał Barcelona też wygrywa z Juventusem dwa do jednego. Jesteśmy przy eliminacjach Ligi Konferencji, gramy z Sligo Rovers, irlandzkim klubem, więc jest tutaj absolutnie szansa na awans do fazy grupowej. I z tego co widzę, to naprawdę jesteśmy w dobrej formie i mamy wymarzony początek sezonu. Mamy pierwsze miejsce w grupie chyba prawdopodobnie w tabeli, bo z tego co widzę, to wszystko wygraliśmy. Czekaj, tu mam pierwsze miejsce, zobaczę. Mam początek sezonu w naszym wykonaniu. No tak, pierwsze miejsce, kapitalnie, Arko. Nie wiem, czy Sligo Rovers się nam ktoś przyda, ale musimy go wziąć już z zasad-, zasady po prostu, tego zawodnika z Irlandii. Przechodzimy do meczu Sligo Rovers, pierwszy mecz na wyjeździe. Oj, musimy chyba zrobić zmianę. Sigibę musimy chyba wziąć na pramoc, bo ma zmęczony trochę baran. Okej, symulujemy, szybka symulacja, jak to mam nadzieję, że to wygramy i będziemy, my się przybliżymy, <laughs> przegrywamy pierwszy mecz na wyjeździe. Ending, niestety pierwsza porażka. I miejmy nadzieję, że w rewanżu to odrobimy. Nawet Śląsk przegrał cztery do jednego z Molde. Więc polskie kluby sobie nie poradziły najlepiej w tej, w tej czwartej rundzie. Mecz rewanżowy, mecz w Gdyni, mecz naprawdę bardzo ważny. Musimy odrobić jednobramkową stratę, czy ją odrobimy yy, na stadionie gości w Gdyni. Szybka symulacja, uwaga, zamykam oczy. Uwaga. Jest! Mamy awans po karnych, Skóra i Moracha się pomylił, mamy zwycięstwo i mamy awans do fazy grupowej Ligi Konferencji. Brawo Arko, brawo Arka Gdynia. Yy, wprowadziłem najlepszego napastnika Sligo Rovers, czyli Elginga, który ma pięćdziesiąt dziewięć overalla, ten zawodnik się nam raczej nie przyda do pierwszego składu, na pewno nie. Więc raczej to będzie gracz, który będzie na ławce rezerwowych. A do grupy Ligi Konferencji trafiliśmy do gry całkiem według mnie grupy, które możemy wyjść, bo trafimy na Al Alanyaspor, Austrię Klagenfurt i C, którą według mnie będzie najciężej i raczej tutaj będzie ciężko o punkty, ale z Austrią, Klagenfurt i Alanyasporem absolutnie możemy wygrać. Mecz, w ogóle mamy pierwsze miejsce cały czas, to jest naprawdę kapitalny początek sezonu. Mam nadzieję, że to utrzymamy do końca. I będziemy mistrzem Polski i mam nadzieję, że Ligę Mistrzów. Pierwszy mecz z Alanyasporem, czy coś się nam za-, przyda z tego klubu? Zobaczymy. Szybka symulacja, uwaga. I wygrywamy dwa do jednego pierwszy mecz. Link strzelił, a potem jest Garcia w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Morten Garcia właśnie, dobrym zawodnikiem, zobaczymy. Mam overalla.
Drugi mecz z potężną Niceą, czyli z piątą drużyną Ligi Francuskiej poprzedniego sezonu, więc naprawdę ciężki przeciwnik. Ciekawe, czy nasza dwójka ofensywna sobie poradzi w tym meczu. Mecz u siebie, więc jest szansa, uwaga. Yy, jeden do jednego punkt urywamy, niestety za to nie dają nam, jak te ligi są irytujące, żadnego zawodnika nie dają. Ale tylko dają punkt, który no też jest cenny, ale jednak nie dają nam zawodnika z Nicei, szkoda. Trzeci mecz z Austrią Klagenfurt to jest tak... O kurwa, Dawid Alaba tam gra. Co? Co tam robi Dawid Alaba? What the... Naprawdę gramy z dobrym klubem. Kawerina, Mikiuju, Makelis, Kubanowicz, Svetko, no. Tyle zawodników się mogą na pewno dać ten Alaba, by <laughs> naprawdę kusić Alaba, żeby go ściągnąć. Mamy zespół absolutnie, który możemy wygrać. Uwaga, a czy wygramy z Austrią Klagenfurt? Tak, mamy zwycięstwo, Alerisson! W dwudziestej trzeciej minucie dał nam zwycięstwo i wygrywamy z Austrią Klagenfurt. Pięknie, Arko. Postanowiłem ściągnąć Dawida Alabę oczywiście do pierwszego zespołu. Ten zawodnik będzie e, wraz z okienkiem transferowym styczniowym e, do tego zespołu wejdzie. Mamy zespół, mamy już dobrą ekipę. Mam nadzieję, że dałem mu piętnaście tysięcy kontraktu tygodniowo. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na nasze jakieś podziały w szatni, jak to bywało poprzednio i jakieś zwolnienie. Mam nadzieję, że tego nie będzie tym razem. Dałem mu piętnaście tysięcy tygodniowo, no i to raczej nie powinno być powód do zwolnienia. Mam nadzieję, że nie. Czy uda nam się drugi raz pokonać Austrię Klagenfurt? Się teraz przekonamy. Aby tym razem na wyjeździe w Austrii w Klagenfurt zobaczymy. I przegrywamy ten razem po bramce Markelicia w pięćdziesiątej drugiej minucie i nasz nowy nabytek Alaba, który dołączył do nas w okienku transferowym zimowym, strzela bramkę przeciwko swojemu przyszłemu klubowi i Karol Czubak ten mecz rozpoczął, ale potem zaczęło się to tutaj rozkręcać Austria Klagenfurt i ten mecz wygrała. O, Hibernian wygrał cztery do zera, o kurwa. Ważny mecz o to, żeby przegonić Austria Klagenfurt. Taką mamy tabelę, mamy trzecie miejsce w grupie. Gramy u siebie z Alanyasporem. Ciekawe, czy ten mecz się uda wygrać. Bardzo jak zwykle musi zejść, bo jest zbyt zmęczony po meczu ligowym. I teraz musimy, o, no gramy, uwaga, gramy u siebie, czy to wygramy? Szybka symulacja. I niestety przegrywamy jeden do trzech. Włodarczyk w pięćdziesiątej drugiej minucie, ale potem Sylla i Juszczan dobili nas. Dobił nas Juszczan i ostatecznie Alanyaspor wygrywa z nami trzy do jednego. Nie tak spodziewaliśmy się tego meczu.
Jeszcze mamy szansę na awans, więc tutaj musimy wygrać i wierzyć w remis w meczu naszych grupowych rywali, że chcemy awansować. Czyli no, potrzebujemy tak naprawdę cudu, żeby awansować. Nie, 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 nie lada cudu, musimy pokonać Nicę na wyjeździe. W dodatku musimy tutaj liczyć na dobry wynik w drugim meczu. A czym jest remis? Skóra musi wejść, musi grać w pierwszym składzie. Myślę, że tym zespołem możemy coś zczynić. Nicea kontra Arka Gdynia. Uwaga, zamykam oczy. I dwa do dwóch. To jest punkt, który nam niestety nie daje zawodnika z Nicei, ale daje nam remis i pożegnanie dosyć, dosyć godnie z Ligą Konferencji w tym sezonie. I tak odpadamy z Ligi Konferencji. Niestety. Mamy ósme miejsce, spadliśmy na ósme miejsce, więc nie jest dobrze. Musimy zacząć działać. Jesteśmy po piątym sezonie, moi drodzy, czyli po sezonie siedem dwa siedem dwa osiem. Ostatni mecz z Piastem Gliwice widzę, jakie zajęliśmy miejsce w Ekstraklasie. Jaki jest nasz zespół. Moi drodzy, i zdobyliśmy drugie miejsce, no a brakło czterech punktów do Mistrzostwa Polski. Zrównaliśmy się z Lechem Poznań w tabeli, więc bardzo dobry wynik. Drugie miejsce i puchary w następnym sezonie. Czy, czy to jest Liga Europy, czy Liga, czy Liga Konferencji? Chyba Liga Konferencji. No tak. Raków mistrzem Polski jak zwykle. Korona Kielce, Sekret Podkowa i Ruch Chorzów. No ciekawe. Jak tam poszło w Pucharze Polski? Raków, gdzie? Czekaj, na pewno tego nie wygraliśmy. Odpadliśmy w ćwierćfinale z Zagłębiem Lublin, no kurde. Więc nie było najlepiej Pucharze Polski, więc no, Arka Gdynia, brawo za te drugie miejsce, za te wybicie Mistrzostwa Polski. Brawo, najlepszy sukces w historii Arki Gdynia, moi drodzy. Na pewno. Jeżeli chodzi o naszych strzelców, to Szymon Włodarczyk, moi drodzy. Najlepszym strzelcem Ekstraklasy, dwadzieścia siedem bramek w trzydziestu czterech meczach. Wszystkie mecze rozegrał chyba. Właśnie Włodarczyk, dwadzieścia siedem bramek, pięknie. Pięknie, Szymon, brawo, brawo, mamy tutaj naszego strzelca, który ma już w tej chwili osiemdziesiąt jeden overalla i naprawdę jest rozchwytywany przez najlepsze kluby Europy, moi drodzy. Brawo, Szymon. A Liga Mistrzów w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku wygrała Manchester City. Pierwszy mecz Ligi Konferencji to jest eliminacja Ligi Konferencji ze szwedzkim Norrköping. Nie wiem, jak się to wymawia tą nazwę, ale chyba właśnie tak. Norrköping. Nie, byłoby Kapitaszwilego wziąć i to będzie no mocna i drużyna przeciwko drużynie szwedzkiej. Mam nadzieję, że to wygramy. Do boju, Arkowcy, do boju. Szybka symulacja. Aj, przegrywamy na wyjeździe niestety Luszaku. Lukaku, ale tak jest, nie Lukaku, tylko Luszaku. Krubak w pięćdziesiątej trzeciej minucie strzela, no i przegrywamy ten mecz niestety. Szkoda. Taki no mecze trzeba wygrywać, trzeba wygrywać takie mecze jak z Norrköping.
Dokładnie się to wymawia Norrköping. Mam nadzieję, że to wygramy. No to było nic by się gorszego mogło wydarzyć niż odpadnięcie w eliminacjach, naprawdę. Takie mecze się naprawdę są trudne. Nie wiem, co się dzieje, ale my zajmujemy piętnaste miejsce w lidze. To jest bardzo słabe miejsce. No tutaj co ja mam zmieniać? No tutaj nic bym nie zmieniał. Tak naprawdę możemy grać ten mecz według mnie. Skład mamy ok. Uwaga, Arkowcy do boju. Czy to wygramy? Uwaga. Tak, tak, tak! Wygrywamy z Norrköping! Mamy to! trzy do jednego, czubek w dogrywce dopiero, ale mamy awans. Mamy awans i bierzemy zawodnika ze Szwecji. Postanowiłem ściągnąć Ismeta Lushaku, który ma siedemdziesiąt overalla, więc całkiem pokaźny zawodnik, ale jednak się nie do pierwszego składu nie weźmie. Chciałem ściągnąć też innych graczy. Na lewą obronę chciałem ściągnąć, ale tam klub nie miał zbyt krótką ławkę, żeby ściągnąć na tej pozycji właśnie, ale tylko właśnie tylko tego zawodnika mogłem ściągnąć z tamtego klubu i postanowiłem ściągnąć właśnie tego Lushaku. Tu mi się przyda czasem na tą pozycję, ale nie no, dam mu jednak. Wiem, co zrobię. No to dać dać Alabę na lewą obronę i Luszeko stawić właśnie na S P. I to właśnie tak ten skład będzie wyglądał. Mamy już tak naprawdę tylko jednego zawodnika, nam brakuje, nie, dwóch zawodników z pierwszego składu, który musi, musi mieć powyżej osiemdziesięciu siedemdziesięciu overalla, więc jeszcze dwóch zawodników powyżej siedemdziesięciu overalla musimy zdobyć. Mam nadzieję, że się to uda w lidze, w lidze konferencji. To jest, to jest nasza grupa, według mnie nie wydaje się jakaś strasznie mocna, ale mi się wydaje, że tutaj powinniśmy mieć największe problemy z Genk, ale powinniśmy według mnie powalczyć o to drugie miejsce zdecydowanie. Nasz zespół pod, musi powalczyć tutaj o to drugie miejsce i awans do jednej szesnastej finału. Pierwszy mecz gramy z Haken. Według mnie nie podoba mi się to, że po prostu że nasza drużyna tak gra jakby słabo. Według mnie powinniśmy grać zdecydowanie lepiej w lidze, bo zajmujemy osiemnaste miejsce w lidze. To jest bardzo złe. My jak sobie poradzimy w pucharach. Mecz u siebie z Haken, mamy nadzieję, że znowu klub ze Szwecji, miejmy nadzieję, że z nim wygramy właśnie z tym szwedzkim klubem. Zobaczymy. Uwaga, pierwszy mecz nasz. Czy to wygramy? Remis jeden do jednego i Lushaku strzela bramkę przeciwko Haken. Brawo Lushaku. To jest nasz nowy Lukaku. Brawo, brawo. Ale to nie jest jednak zwycięstwo, my chcemy wygrać mecz. Musiałem zrobić korekty w obronie, bo byłby zbyt zmęczony Szutalo i teraz gramy na wyjeździe do Rio Ave. Rio Ave, uwaga, klub z Portugalii. Uwaga, czy to wygrywamy? Ajajaj, mało brakowało, tutaj Włodarczyk próbował jeszcze bramkę kontaktową strzelić, ale to nie wystarczyło, przegrywamy trzy do dwóch. Szkoda tego meczu, szkoda. Ronaldo strzelił bramkę, o kurde, ale to jest inny, chyba inny, chyba inny Ronaldo.
Powinniśmy wygrać jakiś mecz. Gramy teraz z Genk, trzeci mecz, w końcu musimy to wygrać. Gramy z liderem, z Genkiem, więc to nie jest wcale łatwy rywal, ale miejmy nadzieję, że to się uda wygrać. Tak! Włodarczyk bohaterem! W dziewięćdziesiątej piątej minucie, żeby wyobrazić, że to jest bramka z ze strzału z główki Włodarczyka. Jest Włodarczyk, król strzelców poprzedniego sezonu, strzela dwie bramki z Genkiem i mamy zwycięstwo, i mamy gracza z Genku, i mamy cztery punkty w grupie. Brawo, Arko. Postanowiłem wziąć prawego pomocnika Kena Kubę, który ma siedemdziesiąt osiem overalla z Gentu. No to może być bardzo ważny zawodnik. Jeżeli uda nam się wyjść z grupy, to to będzie bardzo ważny zawodnik po prawej stronie pomocy. Bo wiadomo, Kub Kuba dopiero przejdzie w okienku zimowym. Aha, okej. Niespokojna atmosfera w szatni. Otrzymuję liczne doniesienia od zawodników, ich agentów. O kurwa. Mecz z Genkiem, uwaga, szybka symulacja. Czy wygramy na wyjeździe? Ajajaj, mało brakowało. Zekri w siedemdziesiątej minucie. Chociaż przewagiliśmy po jedenastej minuty po bramce Włodarczyk. Szkoda. Uwaga, uwaga, czy staniemy na wysokości zadania? Mamy trzecie miejsce w grupie, czy będzie drugie zwycięstwo? Tym razem z Haken Szwecji. Miejmy taką nadzieję, mamy zespół. Nie wiem, czy nie, nie potrafimy wygrywać z takimi zespołami jak Haken. Jak mamy taki właśnie zespół, potrafiliśmy ich pokonać nawet na wyjeździe według mnie, więc... Uwaga, jaki będzie wynik? Tylko remis, tylko remis. Mamy też zawodnika z Haken. Coś to na pewno daje, ale, nie, nie, ale niewiele. Zwycięstwo Gent z Rio Ave. Ostatni, bardzo ważny mecz, który definiuje nasz cały sezon w tej europejskich pucharach. Mecz z Rio Ave, mecz o awans. Bardzo ważny mecz przy siernej aurze. Arka kontra Rio Ave. Zobaczymy. Mam tylko nadzieję, już zamykam oczy. Uwaga, Arko do boju. Szybka symulacja, uwaga i niestety tylko remis. Czubak i Czubak. <laughs> No się Ronaldo strzelił. Nie wiem, tego Ronaldo, kurde, zdobył, ale go nie zdobywamy. Niestety. Remisujemy, a remis nam awansu nie daje. Lech przegrał z Anderlechtem dwa do cztery do dwóch, ale to też mnie za bardzo interesuje. No, interesuje to, że niestety nawet nie mamy awansu do kolejnej ligi, fazy Ligi Europy. Mieliśmy miejsce trzecie, więc nie było tak źle, ale chcieli i oczekiwaliśmy jednak awansu z tej grupy. Znowu nie wychodzimy z grupy, to nie jest dobrze. I tak musimy ten odcinek zakończyć właśnie na tym właśnie jedenastym miejscu w tabeli, odpadnięciem Ligi Konferencji. Yy, Efekt tego z końca tego sezonu zobaczycie na koniec, na, na początku następnego odcinka, zobaczycie efekt, koniec, o, ostateczny koniec tego sezonu, jak Arka zaznajmie ten sezon a ostatecznie zobaczymy, a że jest miejsce jedenaste, odpadnięcie z Ligi Konferencji. Ja mam taką nadzieję, że ten europejskie puchary w przyszłym sezonie będą ponownie w Gdyni, miejmy taką nadzieję. A za uwagę dziękuję. Jeżeli nie, nie, nie obejrzałeś, jeżeli nie obejrzałeś poprzedniego odcinka, zapraszam do obejrzenia poprzedniego, poprzedniej części właśnie. A dopóki nie wiem, więc tak długo symulował, dopóki Arka nie wygra właśnie Ligi Mistrzów. A się żegnam, do usłyszenia, cześć. Miłego wieczoru, jutro są walentynki jak coś.